Dzień dobry Państwu, nazywam się Bogdan Orzełek, a to jest program Mam dziwnego sąsiada.
Mam dziwnego sąsiada, da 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 da.
Da, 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 da. To jest program, w którym zwykle ludzie nagrywają swoich sąsiadów i opowiadają mi o nich.
Zapraszamy na show.
Niech pan coś opowie o Pawle.
Tak, yy, mogę powiedzieć coś o Pawełku. Przecież to jest mój sąsiad. On tam, wie pan co, mieszka tam po prostu takim lokum, ma takie swoje malutkie, to norka nazywam. Dzieci tam mu po prostu podbiegają, pukają i uciekają. On je goni, goni je, bo one sobie jaja z niego robią. Tak, Pawełek, co miał, to rozdawał. On po prostu zawsze był taki pomocny. Kiedyś nawet uzbierał dwieście złotych. Tak, dwieście złotych, tak.
Ma pani może dwie stówy? Pan?
Słucham?
dwieście złotych ma pan może?
Nie, nie ma.
To ja panu dam, jak pan, proszę. dwieście, no proszę pana.
Nie, nie, nie.
Pan, pan, pan nie ma, to dam panu. A niech pan, niech pan się nie wygłupia. A pan, a, no proszę bardzo.
Nie, nie, daj spokój. Co, co? Co to?
Bo pan mówi, że pan nie ma, to panu dam.
Trzymaj, przyda ci się.
Wszystkiego dobrego, do widzenia, kolego.
No wzajemnie, no, przyda ci się.
Dziękuję, ale nie potrzebuję.
Nie, nie pytaj się więcej ludzi, bo, bo wezmą.
Ale po co mi te pieniądze?
No i to idź sobie w knajpie posiedź.
No a co, będę pił znowu?
Nie, to sobie zjedz kolację za dwieście złotych.
dwieście złotych, jakieś sushi może, coś takiego.
No.
To chodź ze mną. Młody, chodź zjemy coś. Idziemy? Gdzie tu by jakie zjadł jakieś sushi?
Kurde, nie wiem jeszcze.
Paweł miał niesamowite ciągoty do samochodów, to było piękne.
Tak. Pomyślałem, że jak go będę śledził i nagrywał, to może kiedyś Pawełek spełni swoje marzenie, ktoś go zauważy i po prostu pomoże mu zbierać na swój wymarzony samochód. Widział pan to nagranie, prawda?
Wyłaź z tego auta!
Nie, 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 nie.
Co jeszcze? Nie, pan nie zamyka. Dobrze, zobaczę. Ale fura ja pierniczę. Ja pierniczę, ale fura! Ja pierniczę. Ja pier... Ja, co to jest za fura? A tu cieplutko, przyjemnie można się zdrzemnąć. Ja pierniczę.
Bardzo proszę nie trąbić, dobrze?
Proszę.
Natomiast chodzi o to, że tutaj w galerii jesteśmy, nie można tutaj trąbić.
Ja tylko na chwilę tak chciałem, przysnąłem sobie, tak powiem.
Wersję, prawda?
Ja pierniczę, ale to jest rajdowa.
Wie pan co? Pana, proszę, nie, naprawdę, proszę wyjść, bo nie możemy tutaj trąbić, no. Zapraszam.
A mogę, ale mogę jeszcze raz taka frajda, proszę pana, nigdy, nie, nigdy w takim aucie nie jeździłem.
Nie, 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 mo, nie może, naprawdę nie, bo nas zaraz ochrona wyrzuci, nie, bardzo proszę nie. No ja wiem, ale no co ja zrobię, no.
Proszę pana, ostatni raz.
Tro, nie, nie, bardzo proszę, proszę pana, proszę, naprawdę nie.
Ostatni raz, proszę pana.
Nie możemy tutaj trąbić, naprawdę.
Dziękuję panu bardzo, że pan pozwolił.
Dzięki również, miłego dnia życzę, wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego. Bardzo pan miły, dziękuję, że mi pan pozwolił. Nie, nigdy w takim aucie nie jeździłem.
Kiedyś Pawełek był bardzo senny. No i stało się coś niebywałego.
No, tak. Słucham?
Jakiś facet tam
Poszedł spać. Tak. Ale gdzie?
W bagażniku pan ma.
Gdzie?
No człowieka pan ma w bagażniku, no niech pan zobaczy.
No niemożliwe, że... Gdzie?
No w bagażniku niech pan otworzy, no.
No nie ma.
Jak Boga kocha, no przecież nie żartuję, no na moje siwe włosy.
No ale człowiek, tak? No ale to dla... No, no nie wiem, no dobra, niech pani niech będzie, ale...
Na moje siwe włosy.
Stoi! I tak robią, no. Wszedł sobie, ja sobie...
Pan gdzieś go wybił.
No nie wiem, no ciężko było uwierzyć, no.
No i wtedy Pawełek po prostu musiał wyjść z tego auta. No, no nie udało mu się tym razem spełnić tego marzenia. Yy...
Przepraszam pana, czy, czy pan przypadkiem nie popsuł powietrze, ujmując rzecz delikatnie? To znaczy, czy nie piernął pan? Nie?
Co? Nie, to nie ja.
Oj, oj, wydaje mi się, że coś tam, jakiś dymek poszedł. Chyba, chyba zapaszek to był. Tak mi się to wydaje.
Przepraszam, to już ostatni raz.
No więc, proszę pana, proszę się zastanowić i tego więcej nie robić. Absolutnie.
Dobrze. Słyszałaś, Pupo? Już tak nie rób. Nie pierdź. Powiedziałem Pupie, ona już tego nie będzie robić. Tak, nie będzie. Będzie cichutko. Później się okazało, że ten kumpel tego gościa, który miał ten samochód, był pranksterem. No i on zauważył Pawełka, odkrył w nim talent jajcarski, no i zaczęli nagrywać pranki. Tak, ja im w tym pomagałem, ja to nagrywałem, tak.
Masz gaz, masz za dwa, dwa tam coś siedemnaście? dwa siedemnaście masz w Krakowie na Carrefourze. No, no, no. No to jak, no to dobra. Zawór też, no. Dobra, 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 to jadę do ciebie. Jadę do ciebie. Czekaj, tylko zamknę sobie bagażnik. Dobra. Proszę? Dobra. Dobra.
Ma tu pasażera.
Pro, proszę?
Pan ma tu pasażera.
Gdzie?
Kurczę. Nie, nie, naprawdę. Zamknął pan człowieka.
No ale ja, ja nikogo nie...
Ale niech pan... Ale myśmy widzieli, jak ktoś wszedł, no.
Nie, no dobra. Dobra, nie.
Ja wiem, o co chodzi. Nie, niech pan zejdzie. No poważnie. Niech pan zejdzie do tego bagażnika. dwanaście lat tylko.
Kogo mam?
No to zobacz.
Dobra, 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 bo mi się spieszy, ale... No ale, ale kto mi weszedł?
Facet, zobacz, obróć się.
Pan otworzy i pan zobaczy, że ja nie żartuję. No. No i co, żart?
No kurwa.
Aj, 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 aj. Cika, cika, bomba, cika, cika, bomba.
Gdzie? Co?
Bacim, bacim, banga.
Coś tam pan nie bierze.
Gdzie?
Ma pan Adidasy w samochodzie? Białe?
Co?
Buty.
<laughs> Kogo? Nie, buty ukradnie. Tak. Buty ktoś mi...
Słyszy pan?
Buty mi ktoś ten...
Wyciąga pan, zabrał panu z samochodu rzeczy.
Kto?
Facet.
Chodź!
Co się dzieje? Gdzie?
Tamten z bagażnika ci zwinął buty.
Dawaj te buty! Tak.
Halo, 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 gdzie? Hej, hej. Nie, bo on jest niepewny.
Co jest? Co się stało?
Czemu pan, co pan robi?
A to jest moje auto, spokojnie.
Tak? Na pewno?
Moje... Proszę zobaczyć.
I leciał pan. Bo widziałam, że pan leżał przed chwileczką na trawniku.
Ale kto? Co się stało?
To jest pan auto?
Czy to jest
No tak.
To jest moje auto, człowieku. Zobacz, zobacz dowód rejestracyjny.
No przed chwileczką leżał na trawniku. Trzeźwy pan jest?
To jest moje auto, patrz.
Ale pytam się, czy pan jest trzeźwy.
Ale Jestem trzeźwy, mogę chuchnąć.
A chuchnąć. Bo się pan zachowuje nienormalnie.
To jest moje auto.
To jest chyba faktycznie pana auto.
Ale słuchaj.
Pana.
No niestety kanał Pawełek i Peugeot się rozpadł, no po prostu ludzie woleli oglądać na YouTubie patologię. Tak, jakieś dzieci bawiące się smyrające kulkami w basenie, jakieś ekipy, jakichś po prostu trzydziestolatków bawiącymi się mrówkami. To po prostu szkoda gadać. No ale Pawełek i tak dobrze to wspomina. Po prostu zostało takie dobre wspomnienie. One są najważniejsze wspomnienia. One budują marzenia. Tak, ja wierzę, że kiedyś Pawełek spełni swoje marzenie i uzbiera na swój samochodzik. Będzie nim jeździł, będzie nim po prostu jeździł tak brum brum. Jego samochodzik, tak, pach, pach, brum brum. Tak, Pawełku. Tak, Pawełku, tego ci życzę. Jedź swoim samochodem w siną dal.
To był program Mam dziwnego sąsiada.
Mam dziwnego sąsiada, da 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 da.
Ja pierdolę, ale to był show. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to jesteś zajebisty. Kliknij tylko w dzwoneczek, żeby nie przegapić następnego odcinka. Ojej!